Hop, hop z lasu! Witajcie, z tej strony Maruszka z PINE Edukacja w Naturze. Ciekawa jestem, czy zastanawiałyście się i zastanawialiście się kiedyś, jak to by było urodzić się w innej skórze. Na przykład być jakimś innym zwierzęciem. Zdradzę Wam, że kiedy ja byłam troszeczkę mniejsza niż jestem teraz, to zawsze chciałam być dzikim kotem. Lampartem albo pumą. Zawsze wydawało mi się, że one prowadzą takie bardzo ciekawe i pełne przygód życie, a przy tym są dostojne i piękne. A wy? Jakie zwierzę wybrałybyście i wybralibyście dla siebie? Chodźcie, opowiem Wam bajkę, w której bliżej przyjrzymy się tym kwestiom. Widzicie, jaki świat wokół mnie jest zielony? Jest naprawdę przepięknie. Siedzę właśnie w lesie bukowym, do którego już Was kiedyś zapraszałam. I powiem Wam, że mogłabym przesiadywać tutaj godzinami, bo jest naprawdę, naprawdę bardzo przyjemnie. Taka wyprawa do lasu to prawdziwa uczta dla zmysłów. Spróbujcie wybrać się na spacer z własną rodziną i zobaczyć, jaka to może być frajda. A ja zapraszam Was na moją dzisiejszą opowieść. Tutaj historia się zaczyna. Na błyszczącym zielonym liściu siedział mały zielony kameleon. Trudno było go dostrzec, dlatego że był dokładnie tak zielony jak liść, na którym siedział. Kiedy kameleon schodził po brązowym pniu drzewa, stawał się dokładnie tak brązowy jak kora tego drzewa. A kiedy wypoczywał na czerwonym kwiatku, stawał się czerwony jak ten kwiat. Kiedy w ciągu słonecznego, pięknego dnia kameleon przechadzał się po żółciutkim piasku, stawał się żółty jak ten piasek. Niesamowity był w tym kamuflażu. Żadne ze zwierząt w lesie, w którym mieszkał, nie potrafiło mu w tej sztuce dorównać.
A kiedy nastawał chłodny dzień, a kameleon był bardzo głodny, wtedy stawał się szary i matowy. Potrafił godzinami przesiadywać po cichutku w jednym miejscu i był właściwie nieruchomy, tylko jego oczy ruszały się dookoła. To w górę, to w dół, to na lewo, to na prawo. W każdą stronę. I ruszał nimi, dopóki nie przyuważył jakiejś tłuściutkiej muchy, która latała nad jego głową. A wtedy wypuszczał swój długi, lepiący język i chwytał swoją ofiarę, którą potem ze smakiem zjadał. A kiedy dzień był ciepły, a brzuch kameleona pełen tłuściutkich much, wtedy kameleon stawał się zielony i błyszczący. Tak w dużym skrócie wyglądało codzienne życie kameleona. W gruncie rzeczy nie było bardzo ekscytujące. Może nawet było trochę nudne? Pewnego dnia, kiedy kameleon przechadzał się po lesie w poszukiwaniu kolejnych tłustych much, zupełnie przypadkiem natrafił na zoo. Musiał iść bardzo długo i od bardzo, bardzo dawna, skoro tam trafił. No ale kiedy już doszedł, postanowił, że wejdzie i rozejrzy się dookoła. Nigdy, nigdy, przenigdy kameleon nie widział tak wielu zwierząt w jednym miejscu. Mieszkał wprawdzie w lesie, w którym miał wielu sąsiadów i spotykał różne zwierzęta, ale nigdy nie widział tak wielu rodzajów różnych zwierząt ściśniętych w jednym małym miejscu, jakim było zoo. Od tego wszystkiego aż zakręciła mu się głowa. Podrapał się też w nią i pomyślał. O, jaki ja jestem mały, jaki powolny, jaki słaby. Jakże ja chciałbym być jak ten niedźwiedź, taki silny i wielki.
I bach! <laughs> Życzenie kameleona się spełniło. Nagle z malutkiego, niewinnego stworzenia stał się wielkim, włochatym i silnym niedźwiedziem. Ale czy z tego powodu był bardziej szczęśliwy? Nie do końca. Rozejrzał się jeszcze dookoła i jego wzrok przykuł przepiękny paw.
Och, jakże ja chciałbym być tak piękny jak ten paw.
I bach! Na końcu jego włochatego, brązowego niedźwiedziego cielska, w miejscu, gdzie jeszcze chwilę temu był zakręcony, chwytny ogon kameleona, wyrosły pawie pióra. Bardzo dziwnie wyglądało to połączenie, no ale takie było życzenie kameleona. Kameleon przechadzał się dalej wąskimi ścieżkami zoo. I nagle jego wzrok przykuł lis.
Ach, jakże ja chciałbym być taki sprytny jak ten lis.
Bęc! Wtem w miejscu jego wielkich, wyłupiastych oczu wyrosły małe, sprytne oczy lisa. Bardzo, bardzo przenikliwe. W dodatku wyrósł mu także lisi pysk. Kameleon szedł dalej. Przechodził obok niewielkiego stawu, z którego co rusz wyskakiwały różne ryby.
Ach, jakże ja bym tak chciał się czuć jak ryba w wodzie, tak móc pływać.
Bęc! Z jego wielkiego, włochatego niedźwiedziego cielska z jednej i z drugiej strony wyrosły dwie falujące rybie płetwy. Kameleon czuł się dosyć dziwnie w tym ciele, ale nadal miał jeszcze wiele życzeń do spełnienia.
Ach, jakże ja chciałbym być taki skoczny jak ten jeleń.
Nie musiał długo czekać, bo chwilę później w miejscu jego króciutkich, powolnych łapek wyrosły piękne, długie i smukłe nogi jelenia.
Ach, jakże ja chciałbym tak wszystko widzieć z wysoka i z daleka.
I bęc! W miejscu, w którym kameleon nie miał szyi, wtem wyrosła długaśna i smukła szyja żyrafy.
O, jakże ja chciałbym być taki zwinny i zabawny jak ta foka. Och, jakże ja chciałbym mieć taki dom jak ten żółw. Och, jakże ja chciałbym, ja chciałbym, ja chciałbym, ja chciałbym.
I nagle kameleon poczuł, że jego ciało złożone jest z bardzo różnych, niepasujących do siebie elementów. Był po trosze niedźwiedziem, po trosze pawiem, rybą, żółwiem, lisem, żyrafą, jeleniem i jeszcze wieloma innymi zwierzętami. Każda część ruszała się w inną stronę. Bardzo trudno ruszać się było takim jednym wielkim ciałem. Ba! Było to praktycznie niemożliwe. W dodatku kameleon poczuł, że jest bardzo, bardzo głodny, a jego wielki niedźwiedzi brzuch jest zupełnie pusty. Zaburczało mu bardzo mocno w brzuchu, tak głośno, że usłyszały go wszystkie zwierzęta w całym zoo. A wokół jego lisiego pyska latało bardzo dużo tłuściutkich much, ale nie mógł ich złapać, bo nie miał jak.
Jakże ja bym chciał być znów kameleonem!
I nagle zawirowało, zadrżało, a powietrze wokół głowy kameleona tak mocno się zakręciło, że na chwilę ten musiał się otrząsnąć. A gdy się ocknął, zobaczył, że znów jest małym kameleonem o króciutkich i powolnych łapkach. Co więcej, bez trudu mógł upolować tłuściutką muchę, która właśnie latała obok jego głowy, bo miał przecież swój długi, lepki język, który doskonale się do tego nadawał.
Ach, jak dobrze być sobą,
pomyślał kameleon i z radości zrobił się cały zielony. To już koniec dzisiejszej historii. Nie wiem jak wy, ale ja w pełni zgadzam się z kameleonem. Zdecydowanie dobrze jest być w swojej skórze.
A jeśli podobała Wam się dzisiejsza historia, to zachęcam Was jak zwykle do rozmowy na jej temat. Pod filmem znajdziecie pytania, które dla Was przygotowałam i które dotyczą dzisiejszej historii. A ja lecę korzystać ze słonka, które pięknie świeci teraz nad moją głową i pójdę trochę pohasać po bukowym lesie, do czego też Was gorąco zachęcam. Tymczasem znikam. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w przyszłą środę. Pozdrawiam, Maruszka!